Witam, witam cię w tym nowym, nie wiem czy się zmieszczę. Witam cię w tym nowym pięknym dniu. Dzisiaj dzień zacząłem, o o. Czyli dotknąłem czegoś, zobaczymy. Dzisiaj nowy dzień zaczynam od, ale mam kukuryku, od siłowni. Na, na to, żeby poprawić sobie humor, to właśnie jest siłownia. Czuję się dużo lżej, czterdzieści pięć minut biegania, ale najważniejsze to, że już mnie ten bark tak bardzo nie boli. I także zacznę, zacznę, wydaje mi się, że już częściej przychodzić, coraz częściej na siłownię. Tak, już dwa, trzy razy w tygodniu powinienem chodzić. Naprawdę, już teraz mogę biegać, okej. Okay. Przyszedł do mnie dzisiaj Krzysiek, teraz, przed chwilą z samego rana.
Cześć.
<laughs>
Słuchaj, pierwszy raz mi się coś takiego zdarzyło, jak wychodziłem od ciebie z auta, nie wiem, która to była godzina, dwunasta, trzynasta, coś...
Wczoraj, wczoraj.
Tak, wczoraj. To od tego czasu pisałem, słuchaj, na Messengerze do trzeciej trzydzieści włącznie z jakąś, z jakąś dziewczyną.
Nie, że...
Odebrałem dwieście sześćdziesiąt cztery różne wiadomości na Messengerze. Starałem się na wszystkie odpowiedzieć, tak mi się nie udało, słuchaj. E, słuchajcie, jest mi... Ja wczoraj napisałem na Facebooku takie parę słów ode mnie i chcę wam wszystkim powiedzieć, że...
Mhm. To jest, siadaj.
Chcę wam wszystkim powiedzieć, że to, co wy piszecie do mnie i tak dalej, to jest to dla mnie przede wszystkim ogromne wsparcie. Nigdy nie wiedziałem, że tyle osób się przejmie, tyle osób, e, tyle osób zacznie w ogóle nawiązywać ze mną kontakt w różnych sprawach, tak?
Tak?
I o życiu gadaliśmy, że ciężko jest. I ludzie pisali też, jak mają w domu, jakie mają problemy. Nie wiem troszeczkę, co się dzieje dookoła mnie, ale próbuję się jakoś odnaleźć w tym wszystkim, nie? Bo były, słuchaj, też takie, żeby... Były też takie, że od ciebie, ode mnie ludzie chcą autografy. E, ja napisałem tym ludziom, że ja się nie czuję jako tam jakaś gwiazda, czy, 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 czy jak to się nazywa, fejm i, i, i tak dalej, żeby mnie traktowali jak, tak samo jak, jak siebie, tak?
Mhm.
Ja jestem no, normalny, zwykły, prosty chłopak, prosty człowiek, któremu się gdzieś tam noga bardzo mocno powinęła w życiu i o tym też to wam kiedyś troszeczkę poopowiem, bo to nie to, że wszystko fajnie jest i że ja wychodzę z tego dołka powoli dzięki też tobie i, i, i ludziom od ciebie znajomym i tak dalej, i tak dalej, bo też należy wspomnieć o tej gorszej stronie, tak? Dlaczego się znalazłem na takim dnie życiowym i tak dalej. To też jest ważne, tak? To może być przestroga dla niektórych młodych ludzi, a mi to staczanie parę lat zajęło, nie? I, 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 i gdzieś tam sięgnąłem kresu dna.
Czy widzisz różnicę? Właśnie Krzysiek mi pokazał, że we Włoszech olbrzymią siecią jest Media World, <laughs> A u nas MediaMarkt. Ale widać, że to chyba należy do tego samego właściciela.
W Stanach też jest Media World.
A i że w Stanach też. Czcionki, wszystko jest takie samo. No i okazało się, że ja na Facebooku z Krzyśkiem w ogóle nie jesteśmy znajomymi, więc tutaj Krzyś, Krzyśka dodaję do znajomych. Kto chce go dodać, to proszę bardzo, żeby było więcej. Tu jest asta, ostatnia akcja nasza, czyli są zdjęcia z ostatniej naszej akcji.
Tak, to prawda.
Tutaj też, tutaj byłeś na portalu piotrkowskim.
Mhm.
I co tu mamy jeszcze? <laughs> A, i, i zdjęcie z koszulą.
O i tak, zdjęcie z koszulą. Jednej pani się bardzo podobało.
Także zapraszam.
Tak, o i właśnie Marcin Mazur, proszę bardzo. Marcin Mazur wysłał mi zaproszenie.
Yy, przyjmiesz? Przy, przyjmiesz do znajomych?
Tak, właśnie, właśnie tak, chcia, chciałbym cię przyjąć, proszę bardzo. E, już tu się zaraz wyświetla. E, jest, proszę państwa, Marcin Mazur będzie tutaj. Przepraszam, ale o, jest Marcin Mazur, dwanaście wspólnych znajomych, dwunastu, słuchajcie, pod, potwierdzone, także jesteśmy już teraz znajomymi.
O jest. O, mamy dw... Jesteśmy znajomymi. No to Marcin jestem.
Tak. Cześć, Krzysztof, miło mi.
W ciągu ostatniego miesiąca przybyło mi bardzo mało subskrypcji w ciągu ostatniego tygodnia. I wszystko zaczęło się po tym live'ie. Tu jest live dwudziestoczterogodzinny i po nim po prostu jest, zobacz, jakiś spadek, jeżeli chodzi o subskrypcję. Nie wiem, czy to ma coś wspólnego. Wróciłem też na swojego Instagrama. Mam nadzieję, że będę wrzucał tak jak kiedyś. Kiedyś wrzucałem trzy posty dziennie mniej więcej. Było dużo właśnie jedzenia i z takiego <laughs> z osobistych rzeczy. Także mam nadzieję, że teraz będę coraz częściej wrzucał. Moje konto to jest Marcin Mazur. Na razie mamy, mam dziewięć tysięcy, a rów, o! Równe dziewięć tysięcy obserwujących. No ale fajnie się trafiło. pięćset dwadzieścia sześć postów, zobacz jak dużo. Także zapraszam na moje konto instagramowe Marcin Mazur. A to dzisiaj z siłowni. A to z pucharem. Dla najlepszego youtubera roku. Krzysiek wrócił po dwóch godzin, po trzech, do dwóch, dwóch, trzech godzinach. No i już jest fejmem na mieście. <laughs> Bo mówi, co powiedziałeś, że ciebie na, na przystanku ci zaczepiono, tak?
Znaczy, słuchaj, biegnę, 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 słuchaj, do przystanku, bo jechała piątka i, i już chcę wsiadać, już chcę wsiadać, cały czas się dużo osób było na tym przystanku, już chcę wsiadać i mam oczywiście słuchawki na uszach, jak to ja słucham muzyki, ktoś mnie zaczepia, jakaś dziewczyna. E, ciągnie mnie ten i, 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 i mówi, i mówi, widzieliśmy pana, u pana Marcina na, na tym, na vlogu i tak dalej i, i jesteśmy wielkimi fanami i pana, i pana Marcina. Ja w ogóle takie oczy mówię, no to mówię, wsiadajcie do tego autobusu, nie? Mówię, chociaż przystanek ze mną podjeździecie, trochę pogadamy.
No i powiedzieli, że śledzą bacznie nasze poczynania twoje, oczywiście moje i są bardzo wszyscy ciekawi, nie? I, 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 i jak to będzie. I, i, i ten, no bardzo tak się, no miłe, bo wiesz, no raczej mi nikt tak nie zaczepia i e, nie chcę tam autografów, czy żebym się wypowiedział na jakiś temat, nie?
Miłe to było.
A, a to, a to taka rzecz, ty, a to taka rzecz i, i...
Rozmawiamy też tutaj o Krzyśka C V, które już jest zrobione. Tak, tutaj też ja tam o, wydrukowałem.
Tak.
I byłeś teraz w, w agencjach i powiedziano, że co, że jest...
Tak, byłem w agencji. No babka powiedziała, bo mówię, mówię, dzień dobry, przyszedłem podmienić C V, tak? Bo byłem w tamtym tygodniu i tak dalej. Akurat była inna pani. E, inna pani była i tak. No i ja daję te C V, no tak patrzę na to, jeszcze musiałem podpisać te C V, podpisałem jej to C V, e, podpisałem jej to C V, a ona tak mówi, Boże, w życiu czegoś takiego nie widziałem.
Mhm.
Ja mówię, aż tak źle? Mówi, nie, no powiedziała, że to jakiś w ogóle kosmiczny projekt jest, że nigdy nie, nie widziała takiego ustawienia, w ogóle takiego podejścia do tego. Tym opisem też była zdziwiona.
Tak?
Tak, bo ci mówię, no w Polsce, no w Polsce nie jest to raczej, że się pisze o sobie na C V, tak wiesz, że, że ten.
Aha, bo my zrobiliśmy coś takiego.
I...
Tutaj y, poprosiłem Krzyśka, żeby pokazał swoje jakby takie najlepsze, najlepsze strony. No i między innymi właśnie powiedział o tym karate, że ćwiczył, więc jest tutaj wytrwały, także uczestniczy w akcjach społecznych, więc jest komunikatywny. Zresztą to było widać na moich filmach. Był skarbnikiem szkoły, to też jest wszystko ważne, bo potrafił współpracować z ludźmi. No i tutaj jak będąc pracownikiem firmy N L Jobs, to po prostu byłeś bardzo elastyczny. To wszystko, to wszystko oczywiście jest bardzo, właśnie to wszystko jest ważne, tak, żeby gdzieś tam umieścić później to w C V.
No. Tak.
Jeżeli na przykład, tak jak Krzysiek, ćwiczył, tren, znaczy ćwiczył, <laughs> trenował, był tym skarbnikiem, przewodniczącym, że jeżeli ktoś coś robi, to właśnie później jest łatwiej to wpisać, tak? I są większe możliwości, żeby, żeby zdobyć pracę. Dlatego ja ciągle zachęcam do tego, żeby być aktywnym, żeby być tym przewodniczącym. To, że inni będą się śmiać, że robol jest jakiś do roboty, nie, bo właśnie w takich sytuacjach teraz się to wykorzysta. I czyli, że okej, tak? Że to...
Tak, jeszcze powiedziała, podkreśliła to, bardzo to podkreśliła, że jest bardzo przejrzyste. Że mimo tego, że tego jest, bo jest tej informacji tutaj, tak? Jest dużo podpunktów, jest tego, to jest bardzo przejrzyste i miło się, miło się to czyta.
Marcel widzę, że często gra w tą grę. Co to jest za gra?
Ojejku.
Szybciutko, zbieramy się. Idziemy do pracy. Popracować. Dawaj, ruchy, ruchy. Jedziemy do pracy. Miłosz, dzisiaj jest poniedziałek, Miłosz powinien mieć trening, ale powiedział, że nie chce chodzić na treningi, więc jedziemy do pracy. Nie będzie tak, że po prostu nic nie będzie robił. Co?
<laughs>
Znaczy no, że nie będę nic robić.
A, że chcesz nic nie robić?
No nie, że chcę coś robić. No, że chcę, no jeść.
A, że chcesz coś robić, tak? Ja nie chcę, żeby się obijał po prostu.
No to w lato.
Będziesz pracować, będziesz teraz youtuberem.
Ej, to, to, ale... Pa...
Będę ci kazał <laughs> nagrywać filmy.
Ej, nie, dobra, ty będziesz moim szefem.
O, ja będę twoim szefem. Ja jestem twoim szefem od dziesięciu lat. Co? Wyplułeś gumę, czy masz ją tutaj? Masz gumę? Pokaż. <clears throat> Na pewno masz ją w buzi. Pokaż, otwórz buzię. Nie masz. Czy ją schowałeś? Przykleiła się. <laughs> Jest, przyklejona. Wypluwaj, bo będzie to widać. Daj mi. Nie chodzimy aż tak bardzo daleko, bo tam mi pobrudzi. Zobacz, tam jest czyste. Dobra, gumę. Gumę dawaj. No będzie to widać. Później sobie weźmiesz nową. Dawaj gumę. Masz gumę! <laughs> Oszukałeś mnie! Ej, mały! Oszukałeś mnie. Świeci mocno światła? O, właśnie, no. Dobrze. A teraz daj mi gumę, ja ci oddam ją później.
Czekaj. Hej.
A weź troszeczkę do... Dobra, a dobra, niech będzie tutaj. Troszeczkę do tyłu, troszeczkę tylko do tyłu. Ale bokiem. Yy, weź, usta... Nie, bokiem się usta. O. O właśnie. Poczekaj. Nie, tak jak było wtedy. Zrób tak jak wtedy było. Nie, wtedy miałeś tak. O, o właśnie, czekaj. Drugą pokaż mi rękę. Tą rękę wyżej troszeczkę podnieś. O. I troszeczkę tą pięść w tą stronę przesuń. O właśnie, dobra. I spójrz się na pięść. Wrzucasz na snapa?
No.
Jakiego masz snapa? Milomazur.
Tak.
A na Instagrama może też wrzucimy coś od razu.
A, a czekaj. Czekaj. Czuję się, ej, dobra, czuję się jak model normalnie.
No.
Ej, czekaj chwilę. <laughs> Nie, czekaj chwilę. Ej. Mm. No nie, nie.
Dobrze, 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 kombinuj.
Mm.
No, teraz samą twarz.
Nie!
Uśmiech więcej. Brody niżej troszeczkę, już. Troszeczkę.
Patrz, tatuś, tatuś, tak. Patrz, y, no i buziaczki.
Nie widać mile, mile twoich ust.
Czekaj chwilę. Bo się- Nie, ale, ale, ale teraz na spokojnie. Ej, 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 tatuś, ej, tatuś, nie! Patrz, tata, patrz, tatuś, patrz na to!
A. Mm.
Patrz na to! Teraz zrób zdjęcie.
Wyłaniasz się z ciemności.
Tak?
Cześć.
Widzisz?
Sesję miałem z chłopakami. To wrzuciłem zdjęcie na... Znaczy wrzucam na Instagram. Marcin Mazur. Samochód dałem Tomkowi, gdzieś tam jedzie sprawę załatwić. Proszę bardzo. Fura odjeżdża.